Witam Państwa serdecznie. Ja miałem okazję uczestniczyć w obradach kapituły pierwszy raz w tym roku i jestem zbudowany atmosferą. Drodzy Państwo, były lekkie spory, ale współpraca pomiędzy samorządami, pomiędzy panem posłem no i członkami kapituły była bardzo dobra. Tam byliśmy jednością, bo, bo musimy traktować ten plebiscyt nie jako wybór sportowca w naszych terenach. Ostrołęka, Ostrów i nasze powiaty. My jesteśmy jednością, drodzy Państwo, i musimy wszystko zrobić, żeby rosnąć w siłę. Bardzo dobrze, że z naszego regionu, z Ostrołęki, która ma, która ma duży wpływ na Ostrów, jest sześciu parlamentarzystów, tak, z tego co pamiętam. To jest ogromna siła. Wykorzystajmy to do rozwoju naszego, naszego subregionu. Co jeszcze? Chciałbym podziękować i pogratulować sportowcom, którzy tu odniosą sukcesy. To są piękne, duże sukcesy, ale najbardziej chciałbym podziękować Wam za to, że zajmujecie się takim sportem powszechnym, bo to jest najważniejsze. Te dzieciaki, które grają na boiskach Ostrowi, e, Ostrołęki, e, Kadzidła, nie wiem, Andrzejewa, to jest największa wartość. To, że e, rozwijacie ich, że, że tyle dzieciaków uczestniczy w zajęciach sportowych, to jest ogromna wartość. W Ostrowi myślę, że w tej chwili w treningu, nie pamiętam tak, takich czasów, żeby trenowało około tysiąca dzieciaków w różnych dyscyplinach. To jest największa wartość, za to Wam najbardziej dziękuję. I jeszcze raz gratuluję tych sukcesów wszystkich. I tak jak mówię, Ostrów, Ostrołęka to jest jedność, walczmy o nasz subregion, walczmy też, rywalizujmy w sporcie, rywalizujmy w, w, w różnych rzeczach, ale jeżeli chodzi o, o to, jak spoglądamy na naszą przyszłość, połączmy siły, bo to naprawdę duża wartość i przyniesie ogromne korzyści. Dziękuję bardzo.